Mamy obliczyć tangens alfa minus pi czwartych. No to tangens, skorzystamy ze wzoru na tangens różnicy. To jest bardzo ważny wzór, bo kąt, różnica kątów jest przydatna do wyznaczania kąta między prostymi. Ja tangensa nie pamiętam, ale pamiętam ten, że to jest sinus alfa cosinus beta minus odwrotnie, to w tablicach jest, a tutaj mamy cosinus alfa cosinus beta plus sinus alfa sinus beta. Jeżeli podzielimy licznik mianownik przez kosinusy, to tu będzie tangens alfa, tu cosinus beta się skróci, to yy, przepraszam, cosinus alfa się skróci, to będzie tangens beta. Tu przez cosinus jak dzielimy, to będzie jedynka, tangens alfa, tangens beta. Także jak się na sumę sinusów, na sinus sumy nauczycie i z cosinus sumy nauczycie, to, to, to sinus różnicy się zmienia znak tylko i w cosinus różnicy też się zmienia znak. A z tego tangensy się łatwo wyprowadzą. Jak mamy dwie proste, to tangens alfa i tangens beta to ich są ich współczynniki kierunkowe, więc można łatwo wyznaczyć kąt, jak sobie podstawimy za tangens alfa i tangens beta, kąt, którego tangens różnicy jest właśnie, po prostu można łatwo wyznaczyć wartość y, tangensa różnicy, a ta różnica to jest kąt między, prosty, między prostymi. Czyli w każdym razie mamy tangens alfa minus tangens pi, pi czwartych. A nie wiem sobie po co to robię, być może nie będzie to konieczne, przecież alfę można było wyznaczyć. Tak się zastanawiam. Tak, można było tu cosinus, sinus. To na koniec podstawię. Nie będę teraz tego robił. Widzimy, że jak się, jak będziemy mieli tangens alfa, to będzie, to będzie rozwiązane z tego wzoru. No to ile to, jeżeli cosinus alfa jest równe dziewięć czterdziestych pierwszych, to z jedynki trygonometrycznej dostajemy, że sinus kwadrat alfa to jest jeden minus dziewięć czterdziestych pierwszych do kwadratu, czyli czterdzieści jeden kwadrat minus dziewięć kwadrat przez czterdzieści jeden kwadrat.
Czyli trzydzieści dwa, czterdzieści jeden minus dziewięć razy czterdzieści jeden plus dziewięć przez czterdzieści jeden kwadrat. Sinus kwadrat alfa będzie trzydzieści dwa razy pięćdziesiąt przez czterdzieści jeden kwadrat. Tutaj mamy szesnaście razy dwa, a tu dwadzieścia pięć razy dwa przez czterdzieści jeden kwadrat. No dobrze, czyli szesnaście razy cztery razy dwadzieścia pięć przez czterdzieści jeden kwadrat, czyli sinus alfa jest równe pierwiastek z tego lub minus pierwiastek z tego, ale napiszmy, że alfa należy od zera do dwa pi, Boże, do pi drugich. To znaczy, że sinus alfa jest dodatni. Czyli sinus alfa będzie cztery razy dwa razy pięć przez czterdzieści jeden. A więc czterdzieści czterdziestych pierwszych, a więc tangens alfa to sinus alfa przez cosinus alfa, to znaczy czterdzieści czterdziestych pierwszych przez dziewięć czterdziestych pierwszych, czyli czterdzieści dziewiątych. No i podstawiamy tangens alfa minus tangens beta podzielić przez jeden plus tangens alfa tangens pi czwartych. Wiemy, że tangens alfa to czterdzieści dziewiątych minus pierwiastek tangens pi czwartych to jest jeden przez jeden dodać tangens alfa czterdzieści dziewiątych yy, i razy jeden. Czyli to będzie, jak sobie przez dziewięć pomnożymy czterdzieści minus dziewięć, licznik mianownik przez dziewięć plus czterdzieści, to trzydzieści jeden czterdziestych dziewiątych. Ok, no i to tyle z tego zadania. To było pomocnicze. Trzynastka. Sinus x razy cosinus x minus jedna druga jest mniejsza od zera. W przedziale od zera do dwa pi. No to nie będę się sił, silił na to, żeby całą lewą stronę narysować, tylko to są łatwe funkcje, więc dwa przypadki, jak sinus x jest ujemne, to cosinus x minus jedna druga. Albo opuszczę cosinusa o jedną drugą i sprawdzę, kiedy jest dodatnie, albo po prostu napiszmy, że jest dodatnie, czyli innymi słowy, gdy sinus x ujemny, to cosinus x większy od jednej drugiej, lub gdy sinus x dodatni, to wtedy cosinus druga Korzystamy z faktu, że iloczyn dwóch liczb jest ujemny wtedy, gdy mają różne znaki. Czyli gdy sinus x jest dodatni, to cosinus x powinien być mniejszy od jednej drugiej. No może na jednym się uda, jak się nie uda, to na dwóch rysunkach się zrobi. Od zera do dwa pi. No i, i sinusoida, i kosinusoida. To może sinusoida na szaro. Tu wchodzi. I teraz jak sinusoida jest ujemna, tu jesteśmy, to cosinus x większy od jednej drugiej. Kosinusoidę wezmę na czarno. Ta szara to... Ok. To może na czerwono rozwiązanie. Jeżeli sinus x ujemny, to cosinus x większy od jednej drugiej. Cosinus x wtedy ma być większy od jednej drugiej. Tu jest jedna druga. To są te wartości kosinusa, gdzie jest większy lub mniejszy. I dla ujemnych sinusów to ma być większy, czyli ten fragment i tylko ten. A tutaj ujemny nie, to tu nie może być zera, czyli tu otworzymy. Co jest, coś się zacięło. Ok. I co jeszcze, gdy, a druga część, gdy sinus jest dodatni, to cosinus mniejszy od jednej drugiej. Czyli dodatni jest tutaj, do tego momentu jest dodatni. I cosinus jest mniejszy od jednej, mniejszy od jednej drugiej. To ten fragment, oczywiście tutaj po prostu ta jedna druga jest ważna. Dobra, no to podsumujmy rozwiązanie. Co to za kąt? Tutaj jest pi drugich, a ten kąt, gdzie cosinus jest równy jedna druga, to jest pi trzecich. I od niego jest większy, mniejszy od jednej drugiej sinus dodatni, czyli do pi.
Czyli odpowiedź x będzie należał od pi trzecich do pi. I to jest tak naprawdę ten warunek. Kosinus pod i sinus dodatni. Lub jak sinus ujemny, czyli trzecia i czwarta ćwiartka, to tam kosinus jedna druga jest tylko nad tym kątem, tu jest trzy drugie pi. No skoro dwie trzecie pi to było od zera do, no to tu będzie od dwa pi, też dwie trzecie pi, to sześć trzecich minus dwie trzecie to pięć, nie, sześć trzecich minus pi trzecich, przepraszam, tu było pi trzecich od zera do, do tego kąta, to tu będzie pięć trzecich pi, czyli od pięciu trzecich pi do dwa pi. Wszystko otwarte, bo na krańcach przedziału sinus się zerował. Czy tam, no tak, tak, więc to tyle.